Siemanko, moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Hellcase'ie. E, także mamy nową rzecz do sprawdzenia, nowa strona, znaczy nie taka nowa, właściwie już całkiem sporo em, <clears throat> już tutaj jest i jest bardzo dobra. Witamy na Hellcase'ie, moi drodzy, mamy dzisiaj pięćset dolarów i troszeczkę się dzisiaj pobawimy. I mam dla was pierwszą informację, że będą giveawaye, jeszcze nie w tym odcinku i prawdopodobnie również nie w następnym, ale no, żeby zobaczyć, jak to tam się rozwinie, no to będziemy, będę musiał patrzeć na wyniki filmów. Także, moi drodzy, pierwsza rzecz. Oczywiście strona jest dla użytkowników powyżej osiemnastego roku życia i do niczego was nie namawiam, abyście tutaj weszli, ale jeżeli już chcecie, to możecie zrobić to zupełnie za darmo i wystarczy, że klikniecie sobie tutaj ten, w ten przycisk, ten zielony obok refila i wpiszecie kod welskyy lub też wejdziecie e, przez link w opisie. I moi drodzy, e, ten kodzik dla nowych użytkowników daje siedemdziesiąt centów na start i dziesięć procent bonusu do pierwszych trzech doładowań, siedem procent do czwartego i pięć procent do każdego pozostałego. Także jeżeli ktoś chce, to może wypróbować, ale do niczego nie namawiam. I moi drodzy, myślę, że warto będzie zacząć na początek od eventu świątecznego, który jest teraz na Hellcase'ie. Zaczniemy sobie od takiej prostej, myślę, skrzynki, czyli Frostguard. Ona ma tutaj pięćdziesiąt centów, więc możemy równie dobrze otworzyć sobie dziesięć albo nawet i pięć, ale myślę, że otworzymy sobie pięć takich skrzyneczek. Zobaczmy, co nam może dropnąć ze skrzynki za pięćdziesiąt centów. Dostaliśmy łącznie sześćdziesiąt jeden centów. No, nie fajnie, no nie fajnie, ale damy drugą szansę. Damy drugą szansę. siedemdziesiąt centów możecie na batelki wykorzystać i tak dalej. Otworzyć skrzynki świąteczne i takie tam. O, mamy ten, są osiągnięcia, oczywiście są też levele tutaj na Hellcase'ie, no jest dużo rzeczy i oczywiście postaram się wam to wszystko dzisiaj pokazać. Jeżeli nie, to pokażę wam również w następnych. No cóż, no ta skrzyneczka nam niezbyt dodała, ale jest Jolly Justice, Jolly Justice, którą możemy sobie otworzyć również pięć razy, w sensie pięć skrzyneczek, czyli za dziesięć dolków i za dziesięć dolków, no ten akacz tam kurde obok byłby fajny. dziesięć dolków dostaliśmy z powrotem trzy siedemdziesiąt siedem. No kurcze pieczone, niestety, ale nie za fajnie. No będziemy musieli też przetestować bitewki. No to jest North Strike. North Strike, myślę, że tutaj trzy sztuki, ale pojedyncze. Bo chcę zobaczyć, jak wygląda tutaj animacja otwierania skrzynki.
Coś mi się wydaje, że Mecha Industries może być więcej wart. No nie, no nie jest. No ale dobra, dostaliśmy oczywiście tokeny. E, druga skrzynka eventowa. Tokeny dostajecie, tam jest jakaś szansa na wydropienie ich. Ten Akacz, nie pamiętam, czy on był warty sześć dolarów, miejmy nadzieję, że będzie. No nie jest, no kurczę nie jest, no to do trzech razy sztuka, no. Cyreksik teraz. Kurde, chyba nie. Chyba nie, moi drodzy. Bliziutko. Bliziutko, ale niezbyt blisko. Hmm. No cóż, to lecimy. Booming Bubble, tutaj już nieco poważniejsze pieniądze, bo jest to dziewiętnaście dolarów. sześćdziesiąt procent szans na wydropienie tokenów. dziewiętnaście dolarów i może Print Stream, bo Print Stream jest sporo warty, ale może ta M P dziewięć. Oj. No zdecydowanie nie. To jeszcze raz. Oj nie, ten U S P na pewno nie jest warty dziewiętnaście. Jest warty osiem. Hmm. To jeszcze raz. No kurczę, no trzeba, trzeba tutaj przemielić, popróbować. O, jakby D M Presik wypadł, ale Neo Noir chyba? czterdzieści sześć pięćdziesiąt, proszę bardzo. Patrzcie. No, trzeba było trzy razy zakręcić skrzynką, żeby to wydropiło, ale mimo wszystko ja jestem zadowolony z takiego obrotu spraw. No, trzykrotny zysk na skrzyneczce. Polar Blast. czterdzieści pięć dolków. czterdzieści pięć dolków. Ja jestem ciekawy, czy wyjdziemy dzisiaj na plus. Asimov? Jeżeli dobry stan, to może być warty więcej. trzydzieści jeden. Czyli troszeczkę tutaj jest... To jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz. Żeby na batelki coś zostało, widzowie. No nie. czterdzieści pięć na pewno warty nie jest. Jest warty czternaście. No dobra. No dobra, no nie będziemy, nie będziemy męczyć. Nie będziemy męczyć zbytnio. Nie będziemy męczyć zbytnio. osiemdziesiąt dolków teraz skrzynka Julfire jakieś. Jaguar. Myślałem, że Empress wypadnie. sześćdziesiąt. No dobra. Do dwóch razy sztuka, jakaś batelka, coś ten tego. I coś może ukręcimy na kontrakcie. Empress? Nie wiem, co było lepsze, bo tam skinek za sześć dolków tutaj sto trzydzieści, czyli zobaczcie, The Empress był lepszy. Dodatkowo wyleciał nam w stanie Minimal Wear i ze StatTrakiem. Także Opłacało się. Zrobię mały przerywnik, ponieważ tutaj możecie się doładować i, moi drodzy, możecie zapłacić za pomocą karty, za pomocą Skrilla, Netellera. No generalnie jest tutaj kilka metod płatności co do karty. Krypto, które daje wam dziewiętnaście procent bonusu, skinami do C S A, kartami podarunkowymi, za które możecie zapłacić PayPalem lub PaySafeCardem, albo Swap, gdzie możecie zapłacić nawet Revolutem, portfelem Papara, jakimś e, Payfixem, też PaySafeCardem tutaj. Także opcji jest całkiem sporo do wyboru, jeżeli chcecie się doładować. I tutaj też możecie wpisać kod promocyjny, chociaż on chyba będzie już automatycznie e, dla Was zaaplikowany. Na Hellcase'ie również jest coś takiego jak premium, które daje Wam e, benefity jakieś. O, tutaj nie pokazuje mi niestety Silvera. E, chyba trzy darmowe skrzynki premium giveaway i pr- skrzynki premium, ileś tam ich jest, ale nie widzę, bo mi zasłania. E, Gold wersja, e, Silver jest za pięć dolarów miesięcznie. Są również opcje, żeby na cały rok z góry od razu wykupić. Gold daje Wam cztery darmowe skrzynki. Oczywiście dostęp do giveawayów premium. Jeden token na e, koło fortuny, tak zwane koło premium. O, i osiemnaście skrzynek premium, które możecie otworzyć. I Diamond za dwadzieścia pięć dolarów miesięcznie daje Wam najwięcej darmowych skrzynek, trzy tokeny na koło i dwadzieścia osiem skrzynek premium. No ja niestety nie mam premium, ale może uda mi się e, w którymś odcinku, żebyśmy sobie popatrzyli, jak, e, czy oddaję posiadanie konta premium na Hellcase'ie. Także co, myślę, że czas będzie zrobić jakieś bitewki. E, bate-, batelki jakieś tutaj, skrzyneczki, pyk, pyk. O, no nie, no na, na Fucan Longa to mnie nie stać. Na Fucan Longa to mnie nie stać, ale jakieś takie fajniutkie bym wybrał. E, może tak. Coś z tańszych najpierw wybierzemy. Wybierzemy na przykład Loba. To jest skrzynka twórcy. Już mamy siedem dolków. To jeszcze A K Battle sobie weźmiemy. Coś z tańszych, na przykład M cztery. I coś z tych nieco droższych, na przykład Hardened, Premium. I tak za stówkę coś, czyli coś około dwudziestu pięciu. Unique sto jeden osiemdziesiąt jeden, dodaj skrzynki. Skrzynek dużo, co prawda jeszcze nie ma. E, ja bym chciał zagrać z botami na czterech i bitwa prywatna i start battle i z botami bitwa zacznie się od razu. Mamy oczywiście Provably Fair, jest server seed, można sprawdzić, czy nas nie oszukali. Także patrzmy. Okej, to my wygrali, to my, to my mamy lepszy drop. Hyper Bestia, dobrze.
Tutaj lepiej wydropił bocik, ale wciąż jesteśmy, w sensie wciąż wygrywamy, no teraz to nie. Brightwater osiemdziesiąt trzy dolce. Łącznie zebrał bocik, tutaj my, Disruptora, nie my, nie pamiętam już kto wydropił lepszego skina. Oj, widzowie, chyba przegraliśmy bitewkę pierwszą na Hellcase'ie naszą. Player dwa. I bocik sobie zgarnął dwieście siedemdziesiąt pięć, no my wyszliśmy na, na minus niestety. E, niestety na minus i mamy tysiąc dwieście tam wartagów cashbacku. I te wartagi też można używać i oczywiście ja wam to chętnie pokażę. Oczywiście a propos eventu, jak sobie wejdziemy tutaj w zakładkę, no to moi drodzy są questy, czyli za questy możecie dostawać te gwiazdki. Jest tutaj również koło eventowe, możemy sobie użyć tokeny. Ja bym sobie zakręcił tokenem, tak szczerze. A, bo to za cztery minuty, dobra, to, to, to wiecie, to innym razem. Tu jest jakiś safe, token vault się nazywa i można tutaj zdepozytować. Im więcej zdepozytujemy, tym lepsza dla nas będzie nagro-, nagroda, chciałem powiedzieć. Jest Faceit, jest Skin Generator, e, i jest również sklep eventowy, w którym można sobie za gwiazdki kupić, e, coś, na przykład skina albo balans, dziesięć dolarów balansu, trzysta osiemdziesiąt pięć tych gwiazdek eventowych. Także troszeczkę do wyboru tego jest. I zróbmy sobie jeszcze drugą bitewkę. Zróbmy sobie drugą bitewkę, no mamy niedużo, mamy sześćdziesiąt dolarów, więc warto by było pobawić się troszkę bardziej, czyli na przykład, no nie wiem, Hellcase Birthday, oczywiście, że y, skrzynkę na urodziny Hellcase'a to nawet dwa razy bym otworzył. Mamy sześćdziesiąt trzy dolary, ja wiem, że jeszcze mamy w tym M cztery case, oczywiście A K czterdzieści siedem case. Mamy jeszcze, ja wiem, że mamy jeszcze w naszym ekwipunku na stronie Angelus, Kinguin case, Undercover, pobawmy się tymi tańszymi skrzynkami, żebyście wiedzieli mniej więcej jak to tam wygląda, co można wydropić. D N A Collector, już mamy pięćdziesiąt dwa dolary. No to teraz jakąś droższą, tak za dziesięć dolków, chyba że Fate Case. Damy Fate Case. I coś za trzy dolki jeszcze damy. Damy coś jeszcze za trzy dolki, na przykład Kilowatt Case i będzie ideol, ideolo będzie, chciałem powiedzieć ideolnie już. Dobra, oczywiście ja chcę na czterech z botami i, bu-, i bitwa prywatna. I tu już jak klikniecie ten, y, przycisk, żeby zacząć battle z botami, no to ba-, em, boty od razu dołączają i jesteście od razu w bitewce.
Już na pierwszym starcie przegrywamy. Bocik wydropił skina za osiem dolarów i... No, Aterisa wydropił znowu za trzy dolary teraz tym razem. Tutaj... Okej, ja i bocik, no ale nie wygrywamy na razie, no. Okej, dropnął mi lepszy skin. Dropnął mi lepszy skin. Parę dolków do przodu. Tutaj bocik wydropił, ale to jakiś chyba skin niedużo warty. Oj, Cortexik tutaj mocno podbije, ale my dalej jesteśmy na, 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 na froncie. Okej, znowu tam parę dolców wpadło. Okej, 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 not bad. Dobra, no tutaj nas gonią. Dwa boty, no w zasadzie wszystkie trzy nas gonią. O, trzydzieści siedem, szesnaście, trzy skrzynki tylko. Kilka dolków tylko nas dzieli. Blisko. Dolar, y, nieco ponad dolar. Pit Viper. czterdzieści trzy zero sześć, ostatnia skrzynka, proszę. Przegraliśmy. O dwa dolary. Przegraliśmy o dwa dolce niecałe. To jest popierdolone. O dwa dolce, nie? Nam zostało dwadzieścia sześć centów. Ja jeszcze wam na szybko pokażę, do czego służą y, Wartagi. Tu jest a, From Daily Free. Właśnie, bo też jest darmowa skrzynka na Hellcase. Ja wam zapomniałem o tym w ogóle powiedzieć. Żeby móc używać to albo musicie zmienić awatar na ten z Hellcase'em, albo doładować raz na miesiąc pięć dolków, czyli dwie dyszki. No i wasze dane muszą być publiczne o grze i o profilu. Także będziecie mogli sobie otwierać. I daily cases również są za levelem. Nie wiem, który ja mam level, chętnie zobaczę. A właśnie, jak, jak to się levele wbija? Bo kurde, mam tyle samo expa, ile miałem. To właśnie... A nie, mam czwarty. Mam czwarty. To mogę, o. Za drugi level sobie mogę otworzyć skrzynkę. I codziennie możecie sobie je otwierać, więc sobie otwórzmy. No, jakby nie spodziewam się nie wiadomo czego z tych skrzynek, bo to są na razie skrzynki, no właśnie, z pierwszych leveli. dziewięć centów. No ale zawsze jakiś dodatek, bo oprócz tego, że może wam wydropić z... Mm, o, skrzynka Milspec za darmo. No trzydzieści centów to nie jest jakoś dużo. Ale zawsze możecie wyjść z tego na proficik.
No dziewięć, no ale wiecie, było za darmo, tak? I tutaj jeszcze mamy, a to są chyba po prostu nagrody, to nie są skrzynki za levele bezpośrednio, tylko chyba to są za to, że wbijamy te levele. sto war tagów i skrzyneczka kolejna milspec. Czyli levele się opłaca wbijać, bo no pewnie im dalej będziemy, tym lepsze skrzynki dostaniemy w prezencie, albo nawet jakieś e, doładowanie naszego balansu. Tutaj znowu C Z K, też pewnie parę centów. No czternaście, niby niedużo, ale zawsze coś. I tam właśnie w zakładce Daily Free widziałem, e, że możecie odblokować również Daily Cases za levele. Na levelu drugim, no ale my już żeśmy ją otworzyli. Na siedemnastym i na dwudziestym piątym i giveawaye cotygodniowe. Tutaj widzicie. I najwięcej ma na przykład ex, expa ten pan i dostanie w nagrodę sobie takiego Falchion Knife Lore. No, bywa i tak. Generalnie zajrzyjmy sobie teraz na nasz profil. I mamy skinki. Top items, no The Empress, nie? Mamy trzysta dziewięć dolarów, e, więc wyszliśmy na minus. Spróbujemy zrobić coś z tego e, więcej. Odcinek już chyba trwa piętnaście minut z tego co widzę. Ale na przykład spróbujmy zrobić coś na kontrakcie. Ja bym chciał wam pokazać funkcjonalności tej strony. I tak, ile mamy skinów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Więc mamy chyba akurat dziesięć skinów. Tak, a mamy akurat dziesięć skinów dokładnie. Zróbmy z tego kontrakt. Możemy zyskać niecałe siedemdziesiąt dolarów, więc raczej na tym stracimy. A bo tu jeszcze można wybrać... No i straciliśmy dwieście pięćdziesiąt sześć osiemnaście, czyli jesteśmy po połówkę w plecy w dzisiejszym odcinku. Bo tu można wybrać medium i hard. Tu można wybrać medium and hard, ten w sensie, czy macie mieć większą szansę na to, że coś większego dostaniecie, czy nie. To chyba o to chodzi. Ja nie spojrzałem, nie zwróciłem w ogóle na to uwagi. Także niestety, ale dzisiejszy odcinek kończy się tym, że jesteśmy w plecy. No, tego się nie spodziewałem, widzowie. dwieście pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt sześć. Spróbujemy coś pokombinować w następnym odcinku. Pamiętajcie, że również wy możecie dołączyć na giveaway. Tutaj dwa i pół tysiąca dolarów jest rozdawane. A jeżeli chcecie, żeby były giveawayki, no to wbijcie, ale oczywiście do niczego nie namawiam. Wpiszcie kodzik, są bonusy do doładowania, darmowe siedemdziesiąt centów dla nowych użytkowników. Wejdźcie, przetestujcie, może wam się poszczęści bardziej niż mnie w dzisiejszym odcinku. I prawdopodobnie za, w którymś tam odcinku nadchodzącym, ale jeszcze nie tym następnym, powinienem dać info o tym, że jest giveaway. Że będzie giveaway. Giveaway będzie się odbywał bezpośrednio na stronie.
Ale o tym, co jeszcze będzie, to będę dawał znać na bieżąco, także e, pamiętajcie, tutaj kodzik klikacie, wpisujecie sobie WEŁSKYY, wchodzicie też przez link w opisie, klikacie apply, siedemdziesiąt centów, jak jesteście nowym użytkownikiem na Hellcase, trzynaście procent, dziesięć procent do pierwszych trzech, doładowań siedem do czwartego i pięć procent do każdego następnego cały czas. Także trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do zobaczenia.